Cześć, siemanko, z tej strony Sixbi i zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka z Mistrzostw Świata, w którym powiem Wam swoją refleksję na temat półfinałów tego właśnie turnieju zorganizowanego w Katarze. A więc przechodząc do pierwszego meczu, Argentyna-Chorwacja, nie spodziewałem się takiego przebiegu meczu, takiego obrotu spraw. Argentyna rozjechała Chorwację. Chorwacja bezbarwna, nikt tam tak naprawdę nie dał impulsu do ataku. No naprawdę, taki bezbarwny mecz Chorwacji, który prędzej czy później musiał się przydarzyć, gdyż widać było, że byli bardzo zmęczeni. No i jednak odczuwali skutki dogrywek i karnych. Argentyna była w miarę wypoczęta, nie grali dogrywek żadnych chyba nawet. No i po prostu pokazali siłę i są no, na pewno faworytami w tym momencie do wygrania całego turnieju. Drugim półfinałem był mecz rozegrany wczoraj, Francja-Maroko. Francja, myślę, że zasłużenie wygrała dwa zero. W sumie to po prostu zasłużenie wygrała, bo dwa zero to jest troszeczkę za dużo jednak. Bo Maroko, nale- Maroko należało się rzut karny, po czym jak Theo Hernandez poślizgnął się i wleciał w Boufala, a Boufal jeszcze za to dostał żółtą kartkę. I to się działo wszystko w polu karnym, jak wiecie pewnie. No i, no i w sumie to powinien być rzut karny i tak wszyscy sędziowie się powie- yy, wypowiadają, że przynajmniej tam nie powinno być żółtej kartki dla Boufala. A co do podyktowania rzutu karnego, to V A R powinien wkroczyć i powinien być zostać podyktowany, bo ponieważ niby Theo Hernandez dotykał tej piłki, ale jednak no, wleciał z pełnym impetem w Boufala. No też na uwagę zasługuje gol Kolo Muaniego, który wszedł niecałą minutę wcześniej, jak zdobył gola, więc naprawdę gratulacje dla tego młodziaka. Świetny, świetna akcja Kyliana Mbappé. No i co, czterdzieści cztery sekundy potrzebował, żeby zdobyć swoją pierwszą bramkę dla reprezentacji Francji i na Mistrzostwach Świata. Więc w sumie myślę, że bardzo dobry występ sam z tego. No wiadomo, że podanie było po prostu Wydaje mi się, że Mbappé chciał strzelać, ale coś mu nie wyszło i lżej podał i... Znaczy lżej strzelił i to wyszło jako podanie, a Kolo Muani yy, no, dobił to do bramki po prostu. Wiele takich bramek yy, się zdobywa na meczach i tak dalej. No a teraz przejdziemy do zapowiedzi meczów ostatnich tak naprawdę już. Ostatnie dwa mecze. Baraż o trzecie miejsce, mecz o trzecie miejsce w sobotę siedemnastego grudnia o szesnastej Chorwacja-Maroko. Powinien to być bardzo ciekawy mecz, tym bardziej, że Chorwacja właśnie ma za sobą ten słaby mecz i będzie chciała udowodnić, że to nie była, to nie był przypadek, że doszli aż do półfinału, no i teraz, że walczą o trzecie miejsce. Tak samo jak i Maroko, które na pewno będą nie, nie, zniesmaczoni porażką z Francją, gdyż w, widać było po ich grze, że są w stanie zagrozić bramce Francuzów. No jedna akcja, co pamiętam jeszcze z tego Francja-Maroko, to jak przewrotko strzelał jeden z Marokańczyków. I naprawdę niewiele zabrakło, gdyby nie Hugo, Hugo Lloris, to prawdopodobnie byłby gol. Teraz płynnie przejdźmy do finału. Finał Argentyna-Francja. To będzie bardzo ciężki mecz, bardzo ciężki i dla typerów, i dla samych zawodników. Ciężko jest wytypować jakikolwiek wynik tego meczu, czy nawet zwycięzcę tego meczu i całego turnieju przy okazji. No ale Francuzi mają swoje atuty w postaci środka pola i Kyliana Mbappé, a Argentyńczycy obrona na pewno mają, obronę mają bardzo dobrą, w sumie też Francuzi tak samo. Gorzej troszeczkę na bramce w Argentynie. Myślę, że Emiliano Martinez jest troszeczkę słabszy niż yy, Hugo Lloris. Yy. No i co jeszcze? No na pewno Argentyna ma, wiadomo, Messiego. No i środek pola taki przeciętny, przeciętny w sumie jest. No więc co? W tych meczach ostatnich nie pokuszę się wytypować zwycięzcy. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo po prostu jest to e, naprawdę ciężkie do wytypowania. Tak samo jak i w meczu Chorwacja-Maroko, tak e, w Argentyna-Francja nie wiadomo, kto wygra. Jest tyle niewiadomych. Cały ten turniej nauczył mnie naprawdę yy, takiego zachowawczego typowania i co przyniosło czasami yy, słabe, słabe wyniki, bo w pewnym momencie już typowałem po takie wyniki jeden zero, dwa zero maksymalnie, a tutaj okazuje się, że na przykład w takim meczu Argentyna-Chorwacja padły trzy bramki dla Argentyny, więc w sumie nikt się tego nie spodziewał. No to co? Na dzisiaj do widzenia, do zobaczenia, do następnego. Następny odcinek nagram dopiero po mundialu, przed świętami Bożego Narodzenia. Cześć!